Witam wszystkich. Dzisiaj mam taką oto przesyłkę z firmy DITOPONY, czyli oponki do Zetora szesnaście dziewięć razy dwadzieścia osiem radialne firmy Ozka. Przyszły dość z opóźnieniem, bo firma P K S zawaliła sprawę po całości. Fi-, data dodania to jest dziewiętnasty luty. Dzisiaj mamy jedenasty marzec, czyli prawie miesiąc szły przez firmę P K S oponki. Było dzwonione do nich z tysiąc razy. Nie bardzo to dawało. No co? Może teraz rozpakujemy. Zobaczymy, jak one wyglądają. Zdecydowanie prześledziłem, prześledziłem wiele sklepów, no i ta firma, firmę Ozka zdecydowanie ma najtańszą. Ogólnie większość, większość y, opon miała, miała najtańszych, ale ja wybrałem te Oski czterysta dwadzieścia pięć szesnaście dziewięć R dwadzieścia osiem. No widać, że guma w miarę jest tutaj na boku, jest w miarę elastyczna. Jakaś paczka jeszcze jest. Nie, nie, nie zamawiałem chyba dentek, bo już nawet nie pamiętam. Zaraz zobaczymy, co to jest. Widzicie. Y, Secha Ozka Radial Tubeless Agro dziesięć. W miarę to fajny bieżnik, dość, dość taki solidny. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Co to tutaj jest? O, jakaś paczka tekturowa. Nie wiem, czy tu na dętki to jest trochę za, za lekkie. Zaraz się okaże.
Aha. Jakaś kamizelka z firmowa. No, kubek, koszulka. Proszę bardzo. Ditopony. Ditopony i tutaj są wszystkie. Proszę bardzo. Kubeczek. Ditopony. Cukierki. Bardzo fajnie, dziękuję bardzo. No co, teraz muszę przepchać jeszcze tylko te ze środka podwórka te, te oponki. Pierwsza część y, filmu będzie właśnie taka. Z, z zakładania będzie drugi film. No i z testów będzie pewnie też drugi. Wszystko zrobię w drugim, w drugim filmie. Dobra, na razie próba. Może się to nie... No akurat się nie wywróciło. No, widać, że bieżnik zaraz... A nie porównamy sobie, musiałem wyjechać. Wyjechać z... z podwiaty. Dobra. Tak to się prezentuje. Dziękuję bardzo za paczkę w firmie Ditopony. No niestety, ale firma kurierska się nie sprawdziła. Nic na to nie poradzimy. Polecam tą firmę. Fajnie. Fajna cena na oponki. No i co? I do zobaczenia w następnym filmie z, z zakładania i z testów. Na razie. Cześć.